Każdy pokój to inna bajka Disneya. Start! Pobrałam sobie z galerii taki malutki domek dwupiętrowy, znaczy no piętrowy, ale wiecie, o co chodzi. Zaczniemy oczywiście od dołu. Może zajmiemy się w sumie toaletą tak na start i wylosujemy sobie bajkę, która będzie musiała tu się przypasować tematycznie. Oto nasze koło fortuny, na którym jest dość sporo różnych bajek. I teraz sprawdzimy, co tutaj będzie nam odpowiadało do naszej toalety. Kraina lodu, okej, mi to mega odpowiada. Skoro jest to kraina lodu, to nie będzie to zbyt trudne, bo wiadomo, jakieś białe, niebieskie, bo wiadomo, lód, śnieg gdzieś tam. Oczywiście biała podłoga, kibel. Lustro nad zlewem. Wydaje mi się, że była tu taka śnieżka lustro. Albo sobie to wyobraziłam, albo jestem ślepa. Co prawda nie widzę tej śnieżki, o którą mi chodziło, więc pewnie sobie coś wymyśliłam, ale jest chmurka. Z chmur pada śnieg. Ale są lampki śnieżki. To miałam odklejkę i połączyłam dwa itemy w jedno. Super. Po co takie świece na podłogę? Ja nie rozumiem. Lampa chmura. Jest jakiś śnieżny kwiat? Chyba nie ma. Kto by się spodziewał. Dobra, porozdaję tu jakieś duperele typu właśnie ręczniczki, szlafroki, więcej śnieżek. Pokój wydaje się git, bo mianowicie wygląda on właśnie w ten sposób. Oczywiście po odcinku dajcie mi znać w komentarzach, po zostawieniu łapki w górę i subskrypcji, który z pokoi podobał Wam się najbardziej, taka top of the top. Przejdźmy sobie może do salonu, czyli tutaj. I niech nasze szanowne koło fortuny zadecyduje, według jakiej bajki stworzymy ten salon. Uwaga! Królewna Śnieżka. W tym domu jest wieczna zima. Nie, no tak se żartuję. Królewna Śnieżka, no to krasnoludki, ale wiecie, Śnieżka, śnieg... Nie? Okej. <laughs> Sukienka naszej Królewny Śnieżki jest taka żółto-niebieska, ale nie wiem, czemu też kojarzy mi się z zielonymi i brązowymi kolorami ta bajka. Pewnie dlatego, że gdzieś tam las i wiecie, krasnoludki. Także zobaczymy, co nam końcowo z tego wyjdzie. Wiem, że ona telewizora nie miała, ale jakby umówmy się, to ma być taka podpowiedź, jak robić ten pokój. Też może kominek? Kominek bardziej śnieżkowaty, nie? Za tamtych czasów według tej bajki. To kominek se walniemy dla ocieplenia atmosfery tej łazienki. Czy to jest taki las w tej bajce? Opony? Kto mi zabroni? Grzyb! Nie wiem, co robię. Ale właśnie tak mi się kojarzy, wiecie, to był las, gdzieś tam chatka z drewna, więc takie losowe rzeczy można by tutaj dać. Chyba git, salon Śnieżki prezentuje się w taki oto sposób.
Jest zadrapany, trochę niechlujny, dość losowy, ale jest na pewno wszędzie zielono. Tutaj to już w ogóle taki las panuje, więc myślę, że spoko, Śnieżka i krasnoludki by się odnalazły w tym salonie jak najbardziej. A teraz, drodzy moi kochani, przechodzimy do kuchni. I w tym właśnie momencie koło fortuny decyduje o tym, jaka bajka będzie odpowiadała meblom w naszej kuchni. I będzie to Toy Story. Okej, ciekawe. To musi być taka zabawkowa kuchnia, wypełniona właśnie milionem zabawek i w ogóle wszystkim. To już jakby to musi tu być, nie ma innej opcji. Tam jakieś pierdółki związane z kuchnią, to nie jest interesujące. O, to jest ta lampka dla dzieci, ją tu można dać jak najbardziej. Dużo takich właśnie dziecięcych rzeczy musimy tu pomieścić. W ogóle jakiś helikopter będzie w powietrzu, że niby lata. Ej, to dobry pomysł. Jestem z siebie dumna. Ej, nie, no kozak, patrzcie, tu lama w wózku. To jest jakieś zgrupowanie przed domem tych tu, co mają jeszcze auto w garażu. Helikopter lata. Wszędzie coś się dzieje, jakieś zabawki, postacie, toster uśmiechnięty, tu też, tu miś klapnął, o tutaj. Nie, no myślę, że git. W takim razie tak prezentuje się nasz parter. Wygląda ciekawie. A teraz chodźmy na górę. Myślę, że to pomieszczenie sobie zostawimy w spokoju, zajmiemy się drugą łazienką. No i koło fortuny. Druga łazienka, mam nadzieję, że nie będzie tak mroźna, ale będzie wodna. Pytanie, jak do niej przemycić ryby. Czy duże akwarium nam się tu zmieści? Nie wiem. I to wygląda jeszcze jak łuski ryby. To wygląda jak woda. Znak z rybą. No i uwaga, nasza łazienka, gdzie jest Nemo, dość mała, więc muszę trochę oddalić. Mamy duże akwarium, w ogóle cała łazienka wygląda jak woda. Tutaj też jakaś ryba, znaczek z rybą, jakieś światło, toaleta, która w ogóle kojarzy mi się z bajkami, gdzie się spuszcza martwe ryby. Nie róbcie tak nigdy. I no, myślę, że git. I uwaga, ostatnie pomieszczenie na dzisiaj, czyli sypialnia, w której widać kwiat. I uwaga, cóż za sypialnię my tutaj będziemy robić. Przekonajmy się. Lilo i Stitch, okej. Oni na Hawajach mieszkają, wiecie, tam jest taka plaża, drzewa. Jednocześnie Lilo to jest dziewczynka, ma jakieś tam zabawki. Ona lubiła też sobie fotografować grubych ludzi. Łóżko dla Lilo. Ej, mam pomysł. Jej tu właśnie damy takie łóżko.
I powiem wam tak, tu będzie łóżko Stitcha. O tak, bo on miał takie małe przyszykowane i kradł jej to łóżko cały czas na początku. Damy jej jakieś biurko chyba. Zabawki. Ona miała sporo tych zabawek i Lilo, Stitch je cały czas niszczył. Zabawki, zabawki i jeszcze raz zabawki. A także nie zapominajmy o aparacie. Ona bardzo lubiła fotografować tych ludzi, więc tutaj aparaty bardzo wskazane są. Możemy jakieś takie zdjęcia tych osób sobie zrobić, używając tych ludzi. Tu możemy dać jej budki jakieś jeszcze, kosz. I chyba jest to ogólnie w porządku. Tu ma tutaj swoje zabaweczki, dywanik, jest to też łóżko dla Stitcha, też domek dla nich, jakieś zdjęcia właśnie ludzi, są tu oczywiście te aparaty, o których wspominałam. No i tak to się wszystko prezentuje. Tu jest bardzo tak podwodny świat trochę na górze, ale na dole nie jest lepiej. <laughs> Dajcie znać, jak Wam się podobał ten odcinek, jak Wam się podoba ten dom, czy w miarę nawiązałam w tych pokojach do bajek, do których nawiązać miałam. A ja się oczywiście widzę z Wami niedługo w kolejnym odcinku, więc cześć!